Dzień dobry wszystkim, z tej strony Mistrz Geografii i witam Was w nowym odcinku z serii o kontynentach. I dziś skupiamy się na Ameryce Południowej. Szybciutki odcinek, nawet bez żartobliwej wiadomości tutaj, bo nie miałem co tu napisać. Przepraszam, jeśli ktoś może się poczuć jakiś urażony, znaczy nie urażony, tylko po prostu taka zmiana. Dzisiaj ostatni dzień wakacji, trochę mogę być markotny podczas odcinka, bo mi przykro. Zaczynajmy. Zaczniemy od informacji. Jest to, jest to kontynent na półkuli południowej, chociaż kawałeczek jest na północnej. Jest to czwarty największy kontynent na Ziemi. Jest na niej trzynaście państw. W Brazylii, największym państwem na tym kontynencie, tu powinienem dać przecinek, przepraszam, znajdują się największe lasy deszczowe na Ziemi, czyli po prostu dżungla. Puszcza Amazońska. Przepływa przez tę puszczę najdługa, naj, druga najdłuższa rzeka świata, czyli Amazonka. I o tej dżungli mógłbym zrobić osobny odcinek, ale nie, wie, nie wiem, nie wiedziałem o jakiej, do jakiej serii by to mogło być. Więc mogę po prostu powiedzieć, że rząd brazylijski regularnie wycina tą puszczę, żeby budować tam różne rzeczy i bardzo to smuci wszystkich, bo są prognozy, że do dwa tysiące czterdziestego połowa lasów będzie wycięta, a to naprawdę szkoda, bo w tych lasach mieszka bardzo dużo zwierząt i jest bardzo dużo roślin i te lasy generują bardzo dużo tlenu. I dane sztywne. Największy kraj i najbardziej zaludniony Brazylia, największe miasto najbardziej zaludnione São Paulo w Brazylii, najwyższy punkt to Aconcagua, góra w Andach, sześć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt metrów nad poziomem morza, Chile. Najdłuższa rzeka to Amazonka z dopływem, który nazywa się Ucayali. Dłuższy jest Nil z Kagerą, ale o tym będzie odcinek w niedzielę. Znaczy nie w niedzielę, tylko później, bo w niedzielę nie wypada. The end, czyli koniec. Zostaw mistrzu drogi łapkę w górę i subskrypcję na ten ostatni dzień wakacji. Możesz napisać w komentarzu hashtag rok szkolny albo nie. Dzięki i pa pa.